Dzień dobry kochani, witam Was bardzo gorąco i serdecznie ponownie na moim kanale, a to będzie chat makeup, czyli makijaż nowościami. Tym razem będą to nowości, które dostałam w paczkach PR-owych i po to właśnie dostajemy takie paczki, żebyśmy mogły potestować sobie kosmetyki i dać Wam później znać, co na ich temat sądzimy. I rzeczywiście część już potestowałam i mam pierwsze wrażenia, natomiast znaczna część nie została nawet jeszcze przeze mnie otwarta, więc to będzie doskonały moment, żebyśmy zrobiły to razem. A będzie się działo, mam nadzieję, ponieważ mam i paletę cieni, i nową kredkę do oczu, i róż do policzków, i bardzo ciekawy podkład. Tusz do rzęs, kredki kolorowe, kolorowe eyelinery, będzie coś do brwi, jakieś błyszczyki. Więc jeżeli macie ochotę zobaczyć, co z tego uda mi się zmalować, to serdecznie zapraszam do oglądania. Zaczynamy. Zacznę od makijażu oka. Na powiekach mam już korektor. Nic nowego. Ulubiony Born to Glow od NYXa od wielu miesięcy. Nie zmieniłam zdania na jego temat, w dalszym ciągu jest to mój ulubieniec. Makijaż zacznę trochę może niekonwencjonalnie, ponieważ zacznę od kredki, ale to jest kredka do dymnego, nasza polska marka SINSCIN. I jej rzeczywiście jeszcze nie testowałam. Ona, zobaczcie, ma taki dość gruby kształt, ale właśnie po to, żebyśmy mogły sobie nią szybko rozrysować kształt naszego dymnego makijażu. I myślę, że będzie to dość miękka kredka, tak, bardzo miękka, zobaczcie. Najpierw upewniam się, że korektor nie zebrał mi się w zmarszczkach, a jeżeli się zebrał, co jest wysoce prawdopodobne, to właśnie go tutaj rozklepuję. Nie używam żadnej bazy pod cienie, ta kredka będzie mi właśnie służyła jako baza. Nie skupiam się nad tym, żeby moja kreska była wybitnie prosta. Zobaczcie, ona jest po prostu narysowana od niechcenia. Tak jakbym ciapała tą kredką po oczach. Ma bardzo dużo pigmentu i jest bardzo miękka, ale w moim studiu też jest gorąco, więc myślę, że to będzie też zasługa tego, że ta kredka tak sunie. Zobaczcie, ładna czerń. Zobaczymy, jak się będzie to rozdymiało, bo do tego właśnie ta kredka ma służyć, do rozdymienia. I ja takie kredki lubię rozdymiać sobie puchatym pędzelkiem. O, słuchajcie, coś nie idzie. No nie. Ja miałam nadzieję, że to się stanie błyskawicznie, że to będzie kredeczka, którą rozetrzemy w mgnieniu <laughs> oka. A tu się nic nie dzieje. O kurczę, no. Aż muszę spojrzeć na opakowanie. Co tu jest napisane? Czy to rzeczywiście jest kredka do rozdymienia? A może ja coś skłamałam? No dobrze. Intensywnie napigmentowana kredka, która w kilka sekund pozwala uzyskać efektowne smoky eye.
No dla mnie smoky eye to jest coś, co mogę rozetrzeć. Już od pierwszego pociągnięcia pozostawia na powiece głęboki czarny kolor utrzymujący się do 10 godzin. Można stosować na linię wodną i jest to kredka o formule waterproof, czyli jest wodoodporna. Ok, czyli będę rozumiała, że jest to kredka zastygająca, no ale dlaczego jest napisane, że można nią stworzyć smoky eye? Ja rozumiem, że ta kredka jest dobrej jakości i że można ją stosować na linię wodną i że będzie się długo utrzymywała, ale w jaki sposób <laughs> mam uzyskać nią smoky eye? No zobaczcie, nie mogę w ogóle z tym pracować. Pierwszy produkt taka to. A nie. Dobra, ja to muszę zmyć. Rzeczywiście jest waterproof. No dobra, to pierwsze wrażenie jest takie, że jest to bardzo czarna, bardzo napigmentowana kredka, którą ciężko jest usunąć, bo zobaczcie, nie chciałam bardzo mocno trzeć oka, bo zaczerwieniła mi się powieka i widzę, że jeszcze moja powieka jest troszeczkę szara, więc jeżeli macie tłuste powieki, odbija Wam się kredka, to może to być to, natomiast do dymnego, takiego klasycznego smoky, w którym rozetrzemy tą kredkę, to może niekoniecznie. Ja ją wykorzystam dzisiaj na czarną linię wodną i pewnie do tego będzie się nadawała doskonale, natomiast wiecie, dymne tutaj chyba nie wyjdzie na bazie tej kredki. No i teraz cały mój misterny plan na makijaż legł właśnie w gruzach, bo tak sobie założyłam, że zrobię dymne na czarnej kredce. Ale mam kolorowe kredki z NYX Professional Makeup, to jest nowa letnia edycja kredek do oczu. Ja mam w różnych odcieniach, mam i fioletowy, niebieski, żółty, pomarańczowy i czerwony. Dzisiaj skorzystam chyba z tego fioletowego, bo tak patrzę po tym, jakie mam cienie do powiek, to być może uda mi się w jakiś sposób uratować ten makijaż właśnie z fioletową kredką. I to jest Vivid Brights Eyeliner, ja mam w odcieniu Shine Beach. Kredka jest automatyczna. Z tego co widzę, z drugiej strony nie ma temperówki i jest w odcieniu no, bardzo ładnego fioletu, słuchajcie, i bardzo napigmentowana. Zobaczę, czy można z nią pracować. Tak, to można rozcierać. Więc zrobię to, co miałam zrobić z czarną kredką, czyli zrobię sobie bazę swojego makijażu. Bardzo mięciutka, bardzo fajna kredka. Jeżeli lubicie bawić się kolorem, to myślę, że będzie to fajna opcja. To można rozetrzeć spokojnie. Ale dawno nie malowałam się w fioletach, słuchajcie, bardzo, bardzo dawno. Dzisiaj moją paletą do oczu będzie paletka Makeup Revolution, paleta Reloaded Empire. I to jest, zobaczcie, paleta, którą wybrałam specjalnie dlatego, że będzie mi idealnie pasowała dzisiaj do mojej bluzki.
Jak mówiłam, trochę inny plan miałam na ten makijaż, natomiast będę musiała te odcienie połączyć z fioletem. I jak widzę, jest tutaj tylko jeden matowy odcień i to jest taki chłodny bardzo brąz. No, idealnie zgrywa się z moją koszulką, natomiast nie będę mogła wydobyć tego koloru, ponieważ mam fioletową bazę. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zrobię kilka swatchy. Bardzo podoba mi się ten kolor, bardzo. Zobaczmy, błyszczące bordeaux. No, może być ciekawie. I zieleń. Co naprawdę jest dobrze. Myślę, że na początek wykorzystam ten ciemny, błyszczący brąz. No niestety paleta jest w 95% błyszcząca, więc za bardzo wyjścia nie mam. I też myślę, że te kolory przykryją ten mój fiolet, ponieważ nie mam tutaj nic, co by podkreśliło właśnie ten kolor. Ale na tej kredce bardzo ładnie utrzyma mi się cień. Wiecie co? Bardzo szkoda mi gasić ten fiolet, który jest tutaj naprawdę przepiękny.
The rest of the day. You can try to seduce me, make me wanna play.
I myślę, że ja go jednak wykorzystam. Dołożę go jeszcze trochę.
I don't know about that. Let's call some friends over for a game of
Wykorzystam teraz tą szarość, żeby podkreślić sobie załamanie i żeby jednak nawiązać do koloru bluzki.
I don't know about that. There's a whole list full of all the
Niestety nie mam tutaj matowego beżu, więc będę posiłkować się inną paletą.
So you can just keep trying and I'll just keep saying, I don't know about that.
Wykorzystam teraz z palety Revolution taki błyszczący róż. Myślę, że też będzie się bardzo ładnie komponował właśnie z tym makijażem.
I don't know about that.
Wiecie co? Bardzo fajnie się kleją bez żadnej bazy.
I don't know about
I teraz większym pędzelkiem nałożę ten sam cień, ale tak, żeby uzyskać taki efekt mokrej powieki.
You said let's jump on the bus and take a ride downtown.
Ok, i tak to wygląda. Jeszcze raz to powtórzę, bardzo podoba mi się ten fiolet i wykorzystam go też na dolnej powiece.
We have the whole Now just to ourselves.
Jak już idziemy w fiolet, to po całości.
You said whichever you feel like doing first.
No dobra, to teraz wracam do mojej kredki SINSCIN i zaaplikuję ją na dolną linię wodną.
I just wanna lazy.
Ja jednak wolę, żeby kredki, te, które aplikuję na linię wodną, miały nieco mniejszy kaliber. Rozumiecie, o czym mówię, że jednak to jest po prostu zbyt grube, żeby precyzyjnie sobie tutaj tą kredkę wprowadzić. Jest to do zrobienia, natomiast zaraz zobaczę, jest temperówka, ok. Tak, to jest temperówka?
Turn on the TV or the radio.
Nie, to nie jest temperówka, to jest po prostu zakończenie. Więc jeżeli nam się stępi ta kredka, to też będzie ciężko, wiecie, takim kołkiem namalować sobie tą linię wodną. Postaram się jednak tą kredkę troszeczkę rozdymić, na tyle, na ile mi się uda, i wyprowadzić ją troszkę niżej, tak żeby połączyła się z tym fioletem, co nie idzie mi najłatwiej. Ona zastygła, więc to będzie informacja bardzo dobra dla osób, które mają ochotę na taki graficzny makijaż albo lubią nosić czarną kredkę w linii wodnej i mają nadzieję, że ta kredka nie będzie im spływać i się rozpuszczać. No dobrze, udało mi się troszkę, ale naprawdę odrobinę to rozblendować, także nie jest to taki bardzo mocny, graficzny makijaż, ale nie było łatwo, ta kredka jest <laughs> naprawdę bardzo trwała, no i jest nie do ruszenia, no naprawdę ciężko mi było cokolwiek z nią zrobić. Jako że brakuje mi trochę czerni, którą sobie zaplanowałam w zewnętrznym kąciku i miała mi dać właśnie to ta kredka, to będę musiała zapożyczyć ciemny cień z innej paletki.
So we can clean the house or clear out some shelves.
Chodzi mi tylko, żeby odrobinę przyciemnić zewnętrzny kącik. Niestety nie miałam czym tego tutaj uzyskać, ponieważ w palecie nie ma aż tak ciemnego cienia, a ta kredka się do tego po prostu nie nadaje.
Ain't gonna do a thing for the rest of the day. You can try to seduce me, make me wanna.
No dobra, tak to mniej więcej wygląda. Myślę, że efekt będzie bardziej zadowalający, kiedy wytuszuję rzęsy i nałożę podkład. I mam maskarę od Eveline Cosmetics Volume Temptation. Coś mi ta nazwa mówi. Ja nie wiem, czy ja kiedyś tej maskary nie używałam, ale musiało być to bardzo dawno temu. Tradycyjna szczoteczka w kształcie klepsydry. Ja bardzo lubię tradycyjne szczoteczki. Pachnie, wiecie, maskarą. Ale ja już widzę, że ten tusz jest dość gęsty, co dobrze wróży maskarze. To znaczy, że ona ma małe szanse na sklejanie.
I wiecie, że pierwsze wrażenie jest bardzo pozytywne. Ładnie rozdziela, ładnie wydłuża. Bardzo mi się podoba. Generalnie ja lubię maskary z Eveline Cosmetics. To jest doskonały dowód na to, że można robić świetne produkty za niską cenę. Nie wiem, czy ja je kiedyś nie używałam w swoim życiu. Co tutaj nie jest napisane. Pogrubiająca z włosianą szczoteczką.
You said let's jump
Maskara pogrubiająca z włosianą szczoteczką.
Well, I don't know about
No, słuchajcie, jak to jest szczoteczka włosiana, to ona musi być cudowna. Żarty na bok, rzeczywiście bardzo fajna, bardzo fajna maskara, bardzo ładnie pogrubiająca i odseparowująca rzęsy. Uzyskałam efekt 3D, co naprawdę rzadko się zdarza w maskarach, a tu proszę, miłe zaskoczenie. Dobra, czas na brwi i mam automatyczne kredki z JOKO. To są kredki wodoodporne. Ja mam w odcieniu 01 i 03. Odcień 01 jest odcieniem zdecydowanie cieplejszym, odcień 03 to będzie odcień chłodny. Ja zdecydowałam się na 01. To jest kredka w takim tradycyjnym kształcie trójkąta. Jak wiecie, ja bardzo lubię pracować kredkami. I to jest kredeczka, z którą już zdążyłam się polubić, ponieważ już przetestowałam sobie. I ona nadaje bardzo, bardzo naturalny wygląd. Natomiast mam wrażenie, że jednak lepiej pracuje mi się tymi mniejszymi kredkami.
None wish that you did too. So you can just keep trying.
Myślę, że formuła jest w punkt, nie jest ani za twarda, ani za miękka.
'Cause it's my lazy day, just wanna lazy away.
I odcień jest idealnie trafiony. Czasami Wam się stępi ta kredka, to trik, który podpatrzyłam u Maxineczki, to jest upuszczenie tej kredki bardzo delikatnie o stół, na stół i ona pod swoim ciężarem wraca do tego płaskiego kształtu, więc jeżeli byście były zainteresowane, to taki szybki trik. Tak wygląda skończona brew. A wracając do naszej kredki SINSCIN, która ma nam posłużyć jako baza do Smoky Eyes, to umyłam już ręce mydłem dość dokładnie i ona w dalszym ciągu tam jest. I teraz sobie przypomniałam, że mam jeszcze kolorowe eyelinery z NYX Professional Makeup. To też jest nowość. Natomiast ja miałam trochę inny plan na ten makijaż i już chyba nie wcisnę nigdzie tych eyelinerów, ale obiecuję Wam, że jeszcze się jakiś tutorial z nimi pojawi, bo są bardzo ciekawe i wiem, że są mega trwałe. I czas na podkład. Myślę, że mam coś bardzo, bardzo wyjątkowego i bardzo się cieszę, że mogę Wam pokazać ten podkład. Nie wiem, czy słyszałyście o marce PERRICONE MD.
To jest marka, która bardzo mocno naciska na pielęgnację, na zdrową skórę, na odpowiednie podejście do pielęgnacji. Jest to podkład, czy w ogóle jest to marka z dość wysokiej półki cenowej. Za ten podkład trzeba zapłacić około 200 zł, co nie jest mało, więc moje oczekiwania są naprawdę bardzo, bardzo wysokie co do tego podkładu. Natomiast bardzo się ucieszyłam, że przyszedł ten podkład w mojej paczce i że mam możliwość go przetestowania, ponieważ jak poczytałam sobie o tym, co ten podkład robi, zresztą ja już go widziałam też u Tati na kanale i u jakiejś też polskiej naszej youtuberki, chyba u Magdaleny Lach, ale ona testowała nie tą wersję serum, tylko tą klasyczną wersję, bo są dwie wersje tego podkładu. Ta jest do cery tłustej mieszanej o nieco większych właściwościach kryjących. Ta podstawowa jest lżejszą formułą, więc tak, ona będzie zdecydowanie bardziej dopasowana do moich potrzeb skóry, ponieważ ja liczę na nieco większe <laughs> przykrycie niedoskonałości i moja skóra jest mieszana. Zdecydowałam się na odcień Buff, ponieważ jest to dość opalony odcień i tutaj na opakowaniu jest napisane, że jest to odcień light łamane na warm, a że będzie on o ciepłej kolorystyce. I tutaj tak jakby troszeczkę widzę chłodnych tonów. Nie do końca ta kolorystyka dla mnie jest aż tak ciepła, natomiast nie jest ona bardzo chłodna. I myślę, że w świetle dziennym zdecydowanie bardziej będzie widoczna ta konsystencja podkładu. Zobaczcie, jednak on się trochę odcina od mojej skóry i są widoczne różowe tony, więc tutaj strzelałabym, że jest to odcień idący w kierunku neutralnym, a nie ciepłym. Dołączona jest też pipetka, ale ja ją dzisiaj z Wami pierwszy raz użyję, ponieważ do tej pory wylewałam sobie po prostu ten podkład na dłoń. Zobaczcie, konsystencja jest bardzo, bardzo lejąca. Widzicie, jak on spływa? I tak wygląda odcień Buff na mojej jeszcze nieopalonej skórze, ale mam nadzieję, że niedługo się to zmieni, bo wyjeżdżam na wakacje i teraz jeszcze w momencie, kiedy nie jestem opalona, łączę go z odrobiną, dosłownie z odrobiną jaśniejszego podkładu. Widzicie? Zdecydowanie jest lepszy w tym momencie ten odcień dla mnie, ale liczę na to, że jak się opalę, będzie idealny. Dobra, to ja będę nakładać, a Wy w tym czasie posłuchajcie, jakie dobroczynne właściwości ma ten podkład.
Pielęgnujący podkład No Makeup PERRICONE MD to produkt zaprojektowany, by poprawić kondycję cery oraz doskonale przykryć wszelkie niedoskonałości. Za jego pomocą z łatwością zbudujesz krycie, uzyskując półmatowe wykończenie makijażu. Dzięki neuropeptydom oraz ekstraktowi z kwiatu stokrotki podkład wygładza zmarszczki, wyrównuje koloryt i niweluje widoczność plam na twarzy. Co więcej, został wyposażony w filtr SPF 20, który chroni delikatną skórę przed promieniowaniem UV. Przywraca skórze młodzieńczy wygląd i jest dostępny aż w 8 kolorach.
Wygląda przegenialnie lekko. Dlatego Wam powiedziałam, że myślę, że będzie to bardzo wyjątkowy produkt, ponieważ ja jeszcze się nie spotkałam z tak piękną formułą, z tak lekką formułą
Clean the house or clear out some shelves. You said whichever
i z tak niewidoczną formułą na skórze. Wygląda przefantastycznie i co dla mnie też jest bardzo, bardzo ważne, to ten podkład w trakcie dnia. On oczywiście pracuje z naszą skórą i on nie zjeżdża, nie spływa. On się wtapia i wygląda jak druga skóra przez cały, cały dzień. Jedyne co, to się delikatnie wchłania. Nie tworzy plam, nie tworzy smug, skóra się nie wyświeca zanadto, nie wygląda na zmęczoną, nie wygląda na taką znoszoną, wiecie, jak po kilku faktycznie ciężkich godzinach noszenia, to czasami nasza skóra potrafi wyglądać na taką, no po prostu zmęczoną makijażem. I tutaj nic takiego się nie dzieje, więc wielki, ogromny plus właśnie za tą formułę i za to, jak ten podkład wygląda po kilku godzinach. Już Wam mogę o tym powiedzieć, bo przetestowałam go parokrotnie i już miałam około 3-4 razy go na swojej twarzy, więc mogę powiedzieć, jak on wygląda. Tak jak powiedziałam, niestety kosztuje więcej, ale podkład to jest jeden z tych kosmetyków, za który ja jestem w stanie zapłacić więcej, uzyskując to, że moja skóra później przez wiele godzin wygląda nieskazitelnie, więc to jest jeden z takich podkładów. Przez długie, długie lata był to Double Wear Estée Lauder, jak wiecie, bardzo długo go nosiłam i bardzo go lubiłam. Natomiast porównując te dwa podkłady ze sobą, no to jest to niebo a ziemia. Konsystencją jest podobny trochę do Diora Backstage. Bardzo podobna konsystencja, delikatna, lejąca, podobnie wygląda na skórze, lekko, natomiast tutaj widzę, że to krycie jest zdecydowanie większe. Natomiast cena jest również porównywalna. Ponieważ makijaż utrzymany jest w dość chłodnych tonach, to użyję paletki od Bell Mineral Pigments i tutaj mam dwa bronzery. Jeden jest zdecydowanie chłodniejszym odcieniu i mieszam sobie ten chłodniejszy z cieplejszym. Dobra, i został mi teraz róż do policzków i błyszczyk. Mam tutaj znowu SINSCIN. I tutaj powiem Wam, że z tym produktem się już też zdążyłam polubić. Tak jak z kredką, może niekoniecznie z tej marki, tak róż. No, powiem Wam, że to jest cacuszko. I nazywa się to cudo Must Have Mineral Blush Powder 032 odcień. I zobaczcie, on wygląda jak produkt wypiekany. W środku jest też lusterko, żebyśmy mogły zobaczyć, co robimy i gdzie nakładamy. Wygląda jak puderniczka po prostu. I jest przepięknie rozświetlający odcień. To jest odcień brzoskwini. Taki bardzo, bardzo neutralny i powiedziałabym, że odpowiedni dla każdego odcienia skóry.
Chociaż idący trochę w ciepłe tony, bo jednak jest to taka brzoskwinka, ale zobaczcie, jak on pięknie odbija światło. To jest właśnie dokładnie taki produkt, jaki ja kocham. To jest róż, który będzie idealny na lato, który przepięknie odmładza skórę, przepięknie odświeża skórę, zdejmuje zmęczenie. I ja go nakładam na całe kości policzkowe i traktuję go trochę jak rozświetlacz, ponieważ on tak naprawdę przepięknie odbija światło i dzięki temu nie potrzebuję kolejnego kosmetyku, jakim właśnie jest rozświetlacz. I tutaj ilość koloru, słuchajcie, jest idealnie zbalansowana. Nie jest to taki ciężki, ciemny róż, nie przesadzimy, nie obawiajcie się. Jeżeli przesadzimy, to po prostu będziemy się zbyt mocno błyszczyć, ale ten błysk możemy zdjąć po prostu czystym pędzlem i wtedy będzie idealnie. A więc ten kolor jest tutaj naprawdę świetnie trafiony, jest odmładzający. No dla mnie produkt idealny na lato, świetny róż, naprawdę trafiony w punkt, jak w moje gusta, więc na pewno trafi do mojej letniej kosmetyczki.
Niestety światła lamp bardzo przekłamują, dlatego zrobiłam zbliżenia w świetle dziennym i mam nadzieję, że będziecie mogły zobaczyć to, co ja w nim widzę. Tym razem nałożyłam podkład solo, nie zmieszałam go z żadnym innym. Przypudrowałam standardowo pudrem rozświetlającym z Lily Lolo Flawless Silk, a na policzkach mam róż SINSCIN.
You can try to seduce me, make me wanna play. I don't know about that.
I jesteśmy na końcu tego makijażu. Zostały nam usta. Mam do przetestowania dwa produkty, dwa różne produkty. Mam matową pomadkę właśnie z marki SINSCIN, natomiast obawiam się, że ona będzie troszeczkę zbyt cielista do tego makijażu. I mam również błyszczyki z JOKO. Nie testowałam jeszcze ani jednego, ani drugiego, więc kompletnie nie wiem, jak to będzie wyglądało. Ten róż może niekoniecznie do tego fioletu, jak myślicie? Tu z kolei jest biały odcień, ale myślę, że to będzie taki po prostu toper, więc nie wiem, czy mi tutaj coś z tych ust ciekawego wyjdzie. To jest z kolei matowa pomadka.
Just wanna lazy away.
No, będzie bardzo cielisto, nie wiem, czy ja aż tak cielisto lubię, no ale zobaczymy. Obrysuję sobie najpierw usta konturówką.
I don't know about that. I don't know about that. I don't know about
No dobra, to jedziemy z tą pomadką. No rzeczywiście ten zapach jest bardzo przyjemny i formuła jest piankowa, bardzo lekka. To jest odcień 420. Coś dla fanek absolutnego nudziaka, to jest właśnie to. Sama formuła jest w porządku, tutaj nie przyczepię się. Bardzo kremowa, bardzo ładnie sunie po ustach, ale ten kolor
We have the
Nude jest troszeczkę jak dla mnie zbyt zgaszony, zbyt wyblakły. Nie wiem, co myślicie. Jednak ja wolę, jak jest troszeczkę ciemniej. I akurat nie chwyciłam brązową kredkę do oczu z Max Factora. I zaznaczę sobie tutaj chociaż zewnętrzne partie.
lazy day, just wanna lazy away. Ain't gonna do a thing for the rest of the day. You can try to seduce me, make me wanna play. I don't know about that.
Kochani, tak wygląda makijaż. Bardzo jestem zadowolona, że wyszły te fiolety, ponieważ już o nich zapomniałam, a ja kiedyś bardzo chętnie się malowałam w fioletach. Jakoś już długo nie było tego czasu, więc bardzo się cieszę NYX Professional Makeup, że mi przypomniał o tym, że lubię fiolety. Bardzo przyzwoita kredka, naprawdę bardzo przyzwoita kredka. To już tak gwoli podsumowaniu. Jeżeli chodzi o pomadkę, którą przed chwilą nakładałam na usta, to nie będzie taka trwała formuła zastygająca, tylko bardziej taka kremowa, piankowa, mniej trwała i myślę też, że będzie się szybciej zjadała. Ja mam odcień, jeszcze raz przypomnę, 420 i on solo jest dla mnie zdecydowanie za jasny, ja musiałam obrysować ciemną kredką. Natomiast sama formuła jest w porządku, nie rzuciła mnie na kolana. W przeciwieństwie do innych kosmetyków tutaj, które zaraz Wam pokażę i na pewno już wiecie, jeżeli oglądałyście z uwagą ten odcinek, to na pierwszym miejscu to jest podkład PERRICONE MD No Makeup Foundation Serum. Ja mam w odcieniu Buff. Ukłony, naprawdę rewelacyjny produkt, świetnie skóra wygląda, wygląda naturalnie, ten podkład jest cieniutki, lejący, w zasadzie jest to serum, które ma nam zapewnić odpowiedni poziom nawilżenia i odpowiedni poziom zadbania o naszą skórę, a przy okazji również przykryć niedoskonałości. Nadaje się do skóry mieszanej i tłustej, naprawdę bardzo, bardzo się polubiłam. Myślę, że na taką może większą recenzję jeszcze poczekacie, ponieważ testowałam dosłownie 3-4 dni dzisiaj z Wami jeszcze raz, więc potestuję jeszcze, zobaczę, jak się będzie mi go stosowało na wakacjach i na pewno do Was wrócę jeszcze z taką szerszą opinią na temat podkładu, ale już Wam powiem, że naprawdę jak do tej pory to się polubiliśmy bardzo. Jak również polubiłam się z różem ze SINSCIN, nasza polska marka wygląda niesamowicie naturalnie i przepięknie rozświetlająco na skórze. Odcień naturalnej brzoskwini myślę, że będzie pasował nie jednej z Was. I ostatnim produktem, który mnie również dzisiaj urzekł, jest to nasza polska znowu marka Eveline Cosmetics. Tusz do rzęs Volume Temptation Efekt 3D, rzęsy nieposklejane, bardzo przepięknie pogrubione, wydłużone i bardzo naturalny efekt. Tania pozycja, więc dodatkowy plus. Jak już powiedziałam, kredki są przefantastyczne, bardzo, bardzo kremowa, lubiąca pracować formuła, o tak, lubiąca pracować, więc naprawdę można się pobawić, można zrobić sobie kreskę, można rozdymić tą kredkę w przeciwieństwie do kredki niestety z SINSCIN, z którą nie popracujemy i która nie da się ruszyć, ale to też jest dobra informacja dla osób, gdzie mi ta kredka zginęła.
Dla osób, które lubią czarną kredkę w linii wodnej i lubią kredki, które nie ruszają się przez cały dzień, to właśnie będzie taka formuła. No, nie będziemy przyjaciółmi, <laughs> ja niestety nie będę chyba jej zbyt często używała, bo nawet jeżeli pomaluję nią linię wodną, to ona za chwilę mi się stępi i po prostu ta grubość jest dla mnie nie do przejścia. Ale się rozgadałam, kochani, ale tak mi było dzisiaj z Wami miło. Dziękuję Wam serdecznie za to, że oglądaliście, dziękuję za to, że wspieracie mnie. Jeżeli spodobał Wam się ten makijaż, to oczywiście zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. I jeszcze raz dziękuję Wam serdecznie za dzisiejszy odcinek. Buziaki, do zobaczenia. Pa!